Jednoślad kropka pl.
Cześć, tu znowu ja, nie ma Leszka, ale to może i dobrze, bo Leszek ostatnio was okłamał. Leszek robił wideo bardzo popularne o Peugeotie Speedfight pięćdziesiąt dwa T i mówił, że to jedyny pojazd dwusuwowy z wtryskiem obecnie na rynku. No i oczywiście to nie jest prawda, to jest to jedyny pojazd taki szosowy, ale są też takie motocykle, czyli motocykle hard enduro, które już od jakiegoś czasu posiadają wtryski w dwusuwach. W tym roku do rodziny endurowych motocykli Husqvarny dołącza właśnie ta sto pięćdziesiątka. To oczywiście jednocylindrówka, dwusuwowa sto pięćdziesiątka na wtrysku, która spełnia wszystkie wymogi, żeby posiadać e, homologację. Taki motocykl możecie kupić i zarejestrować. Jaka jest różnica pomiędzy takim wtryskowym endurakiem a jego poprzednikiem, czyli sto dwudziestką piątką? Ja jako człowiek, który jeździł dużo w hard enduro właśnie na sto dwudziestych piątkach jestem zaskoczony, bo ta sto pięćdziesiątka z wtryskiem jeździ jak kiedyś może dwusetka albo nawet większa pojemność, bardzo dużo mocy w dolnym i średnim zakresie obrotów, zwłaszcza w średnim zakresie obrotów, kiedy się dostaje takiego kopa, tym motocyklem można jeździć zupełnie inaczej, może nie zupełnie inaczej, ale inaczej, korzystając z, z innych rejestrów obrotowych. Jeździłem także dzisiaj dwieście pięćdziesiątką i trzysetką na wtrysku. No i widać, że tutaj grupa K T M Husqvarna dopracowali tą technologię do perfekcji, zwłaszcza dwieście pięćdziesiątka na wtrysku, no mistrzostwo świata i nawet amator albo osoba taka jak ja, która kiedyś jeździła, ale miała bardzo długą przerwę, odnajdzie się od razu i te motocykle nie są straszne tak jak kiedyś. Co jeszcze ciekawego, w Husqvarnie, w odróżnieniu do K T M-a, jeżeli byście się w ogóle zastanawiali nad tego typu motocyklami, znajdziecie kompozytowy subframe. W K T M-ie to jest po prostu zwykły aluminiowy subframe. Tu jest kompozytowy subframe. Husqvarna korzysta także z systemu dźwigniowego w tylnym zawieszeniu. Pojawiły się oczywiście, ten motocykl jest cały nowy, więc pojawiły się zmiany w ramie, zmiany w zawieszeniu. Tu mamy też jakieś takie akcesoryjne bajeranckie półki. I teraz jest bardzo ważne pytanie, na które bym chciał odpowiedzieć. Czy dwusuw umarł? No moim zdaniem jeszcze nie umarł. W końcu umrze na rzecz motocykli elektrycznych, bo to już jest jakby za horyzontem. Husqvarna także posiada elektrycznego takiego mini bike'a dla dzieciaków, małą krosówkę i pewnie kiedyś te dwusuwy, te czterosuwy zostaną wyparte przez elektryki, zwłaszcza jeśli chodzi o motocykle, gdzie tą technologię łatwiej zaimplementować, ale póki co możecie pójść do sklepu, kupić nowy motocykl dwusuwowy z wtryskiem, z homologacją, z możliwością rejestracji, ubezpieczenia i jeżdżenia w zawodach, na wycieczki treningowo, sportowo, jak kto lubi. A czy sto dwudziestka piątka spełniła moje oczekiwania? Ja byłem bardzo zaskoczony, ale chyba już jestem trochę za stary i wolałbym dwieście pięćdziesiątkę. Zasubskrybujcie kanał Jednoślad, coraz więcej będzie mnie, coraz mniej Leszka. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Dajcie znać w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania dotyczące tych nowych Husqvarna Enduro. No i do, do następnego, na razie.
Jednoślad kropka pl.